Czujesz przygnębienie i zmęczenie, szczególnie w okresie jesienno-zimowym? To mogą być symptomy niedoboru witaminy D. Bierze ona czynny udział w syntezie serotoniny, czyli hormonu szczęścia. Objawami niedoboru witaminy D mogą być bóle kostno-stawowe, stany lękowe, nasilone wypadanie włosów czy problemy ze snem. Jak sobie z tym poradzić? Zapisz ten film, jeśli te problemy dotyczą właśnie Ciebie. Promienie słoneczne nie tylko wywołują uśmiech na naszych twarzach, lecz przede wszystkim dostarczają nam niezbędnej do prawidłowego funkcjonowania witaminy D. Zaledwie 15-minutowy spacer w koszulce z krótkim rękawem w słoneczny dzień wystarczy, aby dostarczyć nam aż 80% zapotrzebowania tej witaminy. Innym sposobem na uzupełnienie niezbędnych składników jest dieta, bogata w nabiał, jaja i ryby, takie jak dorsz, łosoś czy makrela atlantycka. Dodatkowo od września do maja warto włączyć suplementację. W celu dobrania odpowiedniej dawki skontaktuj się ze specjalistą. A Ty zastanawiałaś się dlaczego?